Czy raporty to jest rzeczywiście coś, czego broker potrzebuje? Bo może się wydawać, że to jest trochę taka zbędna papierologia, jakieś takie formalności, jakieś arkusze, jakieś liczby, które tak naprawdę zajmują czas, a biznesowo nic nie dają. Co pan o tym myśli?
Znaczy pytanie jest dobre, myśmy sobie je też zadawali. Szybko się okazało, że jest wręcz przeciwnie. Jako dostawcy oprogramowania dla brokerów często spotykaliśmy się właśnie z zapytaniami o możliwości naszej aplikacji w zakresie tego raportowania. No i właśnie, jakby się nam wydawać mogło, że te wymagania również mogą być podobne, tak? Każdy będzie oczekiwał tego samego, każdy będzie chciał takich samych raportów, wystarczy zrobić kilka, jak to się mówi, na sztywno zaszytych w systemie i wszystko będzie ok. Okazuje się, że mimo iż biznesy są może i podobne, to jednak każdy użytkownik kładzie nacisk no nieco na coś innego. A dla jednego jest ważne prognozowanie, dla innego ważna jest wizualizacja danych, ktoś jeszcze inny potrzebuje dostępu do najważniejszych raportów bardzo szybko. No a są tacy, którzy lubią się tymi raportami bawić, tak? Oglądać dane z każdej strony, weryfikować różne perspektywy, porównywać, zestawiać ze sobą. No i trudne pytanie, jak ich wszystkich pogodzić. Okazuje się, że chyba się da. Po przeanalizowaniu tematu doszliśmy do wniosku, że najlepiej będzie dać każdemu użytkownikowi pełną swobodę w kreowaniu raportów. To po pierwsze. Po drugie, ważne było dla nas, żeby w parze z tą swobodą szedł dostęp do jak najszerszego zakresu danych gromadzonych w systemie. No i po trzecie, prostota i szybkość użycia. Te założenia naprowadziły nas na to, że chyba najlepiej będzie skorzystać z jakiegoś istniejącego, fajnego, znanego, lubianego rozwiązania, na przykład Excela, na przykład Power BI-a. No i myślę, że ostatecznie udało nam się stworzyć rozwiązanie, które łączy wszystkie te cechy. I cóż, stosujemy je na co dzień już teraz w naszych rozwiązaniach ubezpieczeniowych, między innymi w naszej aplikacji dla brokerów. No i jeśli ktoś jest zainteresowany, chciałby coś więcej się dowiedzieć, zobaczyć, jak to działa, jak może sobie sprawnie, szybko robić swoje raporty, no to zapraszam na ten nasz najbliższy webinar.